Na początku jest ogień i pragnienie, które trudno opanować. Jedno chce natychmiast, drugie potrzebuje czasu. Jedno goni, drugie stoi niewzruszone. A mimo to coś ich przyciąga. Znasz taką relację, gdzie jedno płonie, a drugie gasi ten ogień. Nie wodą, tylko spokojem? To właśnie baran i byk. Ogień i ziemia. Impuls i cierpliwość. On działa, zanim pomyśli. Ona myśli, zanim zrobi krok. Ich związek to nieustanne ścieranie się energii. Baran uczy byka odwagi, spontaniczności, życia tu i teraz. Byk przypomina baranowi, że nie wszystko musi się dziać natychmiast. Że warto poczuć, posmakować, doświadczyć głębiej. To para, która uczy się równowagi między namiętnością a spokojem. Bywa wybuchowo, bo żadne z nich nie odpuszcza łatwo. Ale jeśli nauczą się słuchać, a nie tylko walczyć o rację, powstaje relacja, która ma moc. Nie jest łatwa, ale jest prawdziwa. Pełna pasji, zmysłów i lekcji o równowadze między impulsem a cierpliwością. Wszechświat zawsze wie, kiedy połączyć tych, którzy mają siebie nawzajem uzdrowić.